Znajdujemy się na lądowisku Orzysz-Rostki, na Ośrodku Szkolenia Poligonowego Wojsk Lądowych Orzysz. Jesteśmy tu jako wydzielony komponent lotniczy 56. Bazy Lotniczej do wsparcia pododdziałów 3. Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej z Sochaczewa. Wykonujemy zadania w ramach ćwiczenia Kania 22. To jest ćwiczenie, które jest sfederowane z ćwiczeniem amerykańskich wojsk lądowych Saber Strike 22 w ramach takiej większej kampanii Large Scale Global Exercise 2022. Głównymi naszymi zadaniami tutaj jest działanie jako siły OPFOR, czyli wykonujemy zadania po wyznaczonych trasach, punktach. Zestawy, tutaj dywizjony rakietowe, które są rozmieszczone w trzech albo bodajże w czterech punktach, próbują nas, kolokwialnie mówiąc, znaleźć, namierzyć i próbować zestrzelić, tak? Tak więc podgrywamy tutaj jakby reder. W ramach tego ćwiczenia też wykonujemy loty na procedury CAS i CCA, czyli Close Air Support i Close Combat Attack we współdziałaniu z naszymi JTAC-ami, którzy są z pierwszej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych. Praktycznie jesteśmy na każdym poligonie wojsk lądowych w Polsce, czy to jest Drawsko, czy to jest Orzysz, latamy na Wędrzynie, na Nowej Dębie, czyli generalnie <laughs> przemieszczamy się w ramach takiego komponentu lotniczego po całej Polsce.
Po otrzymaniu meldunku od technika pokładowego, że śmigłowiec jest gotowy do próby przedlotowej, wykonujemy przegląd śmigłowca. Robi to w lotnictwie każdy, od ucznia, pilota w aeroklubie, który lata na szybowcach, po kapitana rejsowego samolotu pasażerskiego. Podczas przeglądu przedlotowego pilot sprawdza szereg elementów płatowca śmigłowca, od dajników ciśnienia, poprzez stan podwozia i pneumatyków, łopat wirnika nośnego. Sprawdzamy znaczniki, jakie uzbrojenie mamy podwieszone, cały płatowiec zgodnie z wymogami technicznymi. W skład załogi śmigłowca Mi-24 wchodzi dwóch pilotów oraz technik pokładowy, który podczas lotów bojowych może być również strzelcem pokładowym. Śmigłowiec Mi-24 ma maksymalną masę do startu 11,5 tony. Co ciekawe, samo paliwo znajdujące się na pokładzie to około 2 ton. Śmigłowiec wyposażony w dwie gondole z działkiem GS 23 mm o szybkostrzelności ponad 3000 strzałów na minutę. Jak również możemy zainstalować na podwieszeniach pociski rakietowe. Jeżeli nie używamy uzbrojenia, śmigłowiec ma możliwość podwieszenia zbiorników dodatkowych, które zwiększają długotrwałość lotów o około 1,5 godziny. Rozwiązania konstrukcyjne tego śmigłowca umożliwiają rozpędzenie go do ponad 330 km na godzinę. Śmigłowiec ma możliwość wzbicia się na 4,5 km nad ziemię. Możemy przebywać w powietrzu około 2,5 godziny.
Od wirników, od silników! Po przeglądzie zewnętrznym członkowie załogi zajmują swoje miejsca w kabinie i następuje proces uruchomienia śmigłowca do próby przedlotowej. Tam sprawdzamy wszystkie parametry po uruchomieniu, sprawdzamy systemy pokładowe śmigłowca. Jeżeli załoga stwierdza, że wszystko jest w porządku, wykonujemy próbę w powietrzu. Podczas zawisu sprawdzamy poprawność sterowania podłużnego, poprzecznego, jak i w wysokości. Tak naprawdę całe przygotowanie śmigłowca do lotu zabezpiecza personel techniczny i to są nasi cisi bohaterowie, dzięki którym czujemy tą pewność, że śmigłowiec jest należycie przygotowany. Oni dbają o to, żeby ten śmigłowiec był w należytej kondycji technicznej i rzetelnie wykonują swoje obowiązki.
Grupa obsługi technicznej ma za zadanie utrzymanie sprawności technicznej eksploatowanych w bazie śmigłowców. Śmigłowców Mi-2, śmigłowców Mi-24, śmigłowców W3PL Głuszec. Eskadra techniczna podzielona jest na tak zwane klucze. Są cztery podstawowe klucze. Jest klucz eksploatacji płatowców i silników, klucz eksploatacji osprzętu lotniczego, klucz eksploatacji urządzeń radioelektronicznych i klucz eksploatacji uzbrojenia. W eskadrze technicznej wykonujemy obsługi okresowe, obsługi specjalne i usprawnienia śmigłowców.
Znajdujemy się w 56. Bazie Lotniczej w Inowrocławiu, w hangarze, w którym wykonujemy obsługi na śmigłowcu Mi-24 W i D. Czynności, które żeśmy wykonywali, jest to sprawdzenie karabinu maszynowego 9A624, sprawdzenie aparatury kierowanej od operatora i pilota, sprawdzamy sprawność zamków bombowych, tak samo odpalania wyrzutni pocisków niekierowanych. Nadmieniam, że pilot w dolnej kabinie jest to pilot operator, który może przemieszczać karabin maszynowy za pomocą stacji KPS-53AW. Możemy zainstalować, podwiesić 4 wyrzutnie UB-32. W każdej jest 32 pociski S5. Możemy również podwiesić dwie gondole UPK. Mamy w każdej gondoli jest działko GS-23. Również możemy podwiesić dwie wyrzutnie B8, jak również 4 bomby i pociski 9M114.
Po każdym wykonanym locie standardowo technicy podchodzą, weryfikują sprawność wszystkich układów i agregatów śmigłowca.
Moją pracą tu na hangarze jest sprawdzenie systemów uzbrojenia. Mamy przed sobą śmigłowiec szturmowy, to jest typowo szturmowy śmigłowiec, który może przenosić uzbrojenie, może przenosić pociski rakietowe niekierowane, kierowane, jak również może być uzbrojony w działka i karabin maszynowy. Jeśli chodzi o uzbrojenie, jest to bardzo dobry sprzęt. Praca dla mnie, ja już jestem tutaj od 1988 roku.
Sprawia mi to dużo przyjemności. Dlaczego? Dlatego, że bez nas, jak to się mówi, uzbrojenie to jest podstawa tego zawodu i to, że pilot wykonuje zadanie, jest dla mnie satysfakcją. Nie ma żadnych zacięć, nie ma żadnych usterek i wtedy to sprawia taka praca przyjemność.
Szkoła lotnicza, czyli Lotnicza Akademia Wojskowa, ona kształci pilotów do pewnego poziomu, tak? W naszym przypadku to jest do poziomu, powiedzmy, trzeciej klasy, czyli to jeszcze nie ma lotów na zastosowanie bojowe, lotów w nocy, nie ma lotów w NVG. Następnie taki lotnik przychodzi do nas do takiej jednostki jak 56. Baza Lotnicza, która na przykład dysponuje śmigłowcami Mi-24. To jest typowo śmigłowiec szturmowy. I oczywiście trwa to jakiś czas, wyszkolenie tego pilota powiedzmy do pierwszej klasy. Pierwsza klasa oznacza, że jest wyszkolony w dzień, w noc, w trudnych warunkach atmosferycznych, w chmurach. No i najważniejsze, że wyszkolony jest w NVG, czy do latania z wykorzystaniem gogli noktowizyjnych, właśnie na bojowo, parą i kluczem.
U mnie osobiście to tradycja rodzinna, ale jak w każdym zawodzie są ludzie, którzy od dzieciństwa patrzą w niebo i wypatrują samolotów. Każdego kosztuje tyle samo pracy i wysiłku, aby móc finalnie zrealizować swoje marzenie o lataniu i być pilotem.